Sport, Tomasz Gerlach, dzień dobry. Dwa zwycięstwa, cztery remisy i dwie porażki. To dorobek piłkarzy Dolcanu Ząbki. Jedyny pierwszoligowiec z Mazowsza bliski był sprawienia wczoraj niespodzianki w meczu z wiceliderem tabeli. Z jednym punktem wrócili z Bydgoszczy piłkarze Dolcanu. Pierwszoligowiec z Ząbek zremisował z Zawiszą jeden do jednego.
Przed meczem punkt braliśmy w ciemno, po meczu jest troszkę niedosytu, ale bez przesady z tym niedosytem. Bramkę strzeliliśmy dość przypadkowo, mimo tego, że mieliśmy lepsze sytuacje. Zawisza, myślę, że oprócz dośrodkowań jakiegoś wielkiego zagrożenia nie stworzyła pod naszą bramką. W pierwszej połowie Tomek Hałas miał świetną sytuację, udało nam się wybronić. I jest pewien niedosyt, ale, ale ten punkt trzeba szanować i doceniać, że zremisowaliśmy z najlepszym zespołem w tej lidze.
Podopieczni Roberta Podolińskiego bliscy byli pokonania wicelidera tabeli, jednak po raz kolejny stracili gola w końcowych minutach meczu.
Pamiętajmy, z kim te punkty straciliśmy w ostatnich sekundach. Straciliśmy z Wartą, moim zdaniem, której jakość gry odbiega od zdobyczy punktowej. Mam nadzieję, że u nas jest podobnie. No i straciliśmy punkty z Zawiszą, która do końca gra o zwycięstwo.
Mimo remisu z Zawiszą Dolcan spadł z dziesiątego na dwunaste miejsce w tabeli. W niedzielę piłkarze z Ząbek w kolejnym ligowym meczu zmierzą się na własnym stadionie z Termalicą Nieciecza. Teraz to wszystko. Kolejne wiadomości sportowe o dwudziestej drugiej. Do zobaczenia.